Orientacja w terenie to przydatna umiejętność. Niestety nie każdy ją posiada. Przedstawiam wam zestawienie postaci, które posiadają jedyny w swoim rodzaju dar do gubienia się. Druga dziesiątka to jeszcze luz, ale zwycięzcy rankingu to istna patologia. Zapraszam, nie zgubcie się. Allen jest chyba najdelikatniejszym przykładem. W końcu każdemu może się zdarzyć zabłądzić na odludziu. Chyba że mówimy o straceniu orientacji na szerokiej ścieżce, która prowadzi do jednego celu i nie ma żadnych odnóg. Chciało się rzec, Allen, nie rób z siebie ofiary. Idź prosto. Iczka też miewała złote strzały. Jeszcze normalnym jest, że myliła ulicę w mieście. Mniej normalnym jest, że czasem nie potrafiła znaleźć drogi, którędy wyjść z łóżka. Ale to akurat można na niewyspanie zwalić, wszak każdemu się zdarzyło być w takim stanie, że nie wiedział, którędy schodami na dół. Kaido jest dzieciakiem, który składa się wyłącznie z problemów. Jakby nie wystarczyło, że trawi go ostry zespół Chunibyo, to jeszcze klient potrafił się zapodziać w dobrze sobie znanych fragmentach dzielnicy. Całe szczęście, że Saiki go lubił, bo w innych okolicznościach Kaido już kilka razy spałby na ulicy. Mihoshi, jako przedstawicielce władzy międzygwiezdnej, zlecono odszukanie Ryoko, głównej bohaterki Tenchi Muyo. Dziwny wybór, biorąc pod uwagę, że Mihoshi gubi się we własnym, dość małym statku kosmicznym. Widzę w niej przyszłego ministra transportu i komunikacji. W Ministerstwie Infrastruktury również odnalazłaby się Toki. Co ciekawe, ta nastolatka posiada normalnie działający kompas w głowie. Jej problemem jest ogólna gapowatość, objawiająca się wkładaniem ubrań na lewą stronę, zapominaniem przedmiotów czy gubieniem drogi do szkoły. Hatsuharu, identycznie jak Toki, umiał zapodziać drogę, którą teoretycznie bardzo dobrze znał. Tylko że w przeciwieństwie do dziewczyny, licealista nie jest niezdarą. Hatsuharu jest uporządkowanym jegomościem, któremu jedynie myli się lewa strona z prawą. I tył z przodem. I przód z lewą. Okej, przechodzimy do cięższej kategorii, jeśli chodzi o brak umiejętności wyczuwania kierunku. Czerwona krwinka z Hataraku Saibo nie raz, nie dwa, nie trzydzieści dwa zgubiła się w plątaninie ulic organizmu. Parę razy chciała nawet pójść pod prąd. Całe szczęście, że żyły mają zastawki. Podobnej niedoli błądzenia po korytarzach doświadczyła Marię. Niechybnie czekałaby ją śmierć głodowa, gdyby nie to, że zawodówka śmierci jest mocno uczęszczanym budynkiem i ktoś zawsze wyprowadził ją z piwnicy. Bez dobrego partnera przewodnika jej przyszłość to ślepy zaułek. Makoto jest wiedźmą i to jest jej główna cecha. Uszkodzony kompas w głowie nie jest piętnem, który definiuje dziewczynę. I tym bardziej zabawne jest, gdy raz na czas zdarzy się jej zabłądzić. Choćby wtedy, gdy chciała wyjść z własnego domu i pomyliła drzwi. Te wejściowe były po przeciwnej stronie korytarza.
Sanosuke, jak na prawdziwego mężczyznę przystało, nigdy się nie przyzna, że skręcił nie w to lewo. Jakkolwiek by nie zmierzał do celu, dotrze do tego celu, nawet jeśli przyjdzie mu po drodze zwiedzić pół Japonii. Pamiętajcie, Sanosuke nigdy się nie gubi. On zmierza do celu swoją własną drogą. Ta, jasne. Miejsce dziesiąte połączymy z miejscem dziewiątym, gdyż tej dwójki nie godzi się rozdzielać. Kenpachi i Yachiru to prosty mechanizm, gdzie raz ustawiony azymut jest trzymany. Chyba że zawieje wiatr. Albo ulica skręci. Tak czy siak, Kenchan nigdy nie wie, dokąd zmierza i daje się bezwolnie kierować Yachiru, która zna się na nawigacji jak polityk na przepisach. A jeśli przeprowadzilibyśmy fuzję tych dwojga, wyszedłby nam Luffy. Słomkowy też, jak obierze jakiś kurs, to się go trzyma. Problem stanowi sam proces wybierania kierunku. Według niego południe jest tam, gdzie jest ciepło, a północ tam, gdzie jest zimno. No, nie jest to całkowicie błędne założenie. Mama Karol jest równie rozkoszna jak jej córka. To urocze stworzenie potrzebuje non-stop opieki, nie można jej nawet na chwilę zostawić samej. Jest tak bezradna, że zgubiła się we własnym ogrodzie. Co prawda był to duży ogród, niemniej. Idąc w dowolnym kierunku, powinna w końcu trafić na ścieżkę. Nie trafiła. Okej, opuszczamy kategorię ciężką, przechodzimy do sekcji anormalnej. Każdą z bohaterek Unhappy trapi jakiś problem. Hibiki ma to do siebie, że umie się zapodziać wszędzie, ale tak dosłownie. Wszędzie. Dojść do miejsca docelowego jest dla niej zadaniem więcej niż karkołomnym. Jest a wykonalne. Isumi jest rozwinięciem wcześniej omawianego przypadku. Jakby było mało, że dotarcie do celu może jej zająć kilka tygodni i nie wiem, dlaczego nie korzysta z taksówek, bo ją stać, to jeszcze małolata nie ogarnia, jak jest zbudowany nasz świat. Raz chciała dojechać metrem z Japonii do Rio de Janeiro i oczywiście poprosiła o bilet ulgowy. Shinobu tymczasem mieszka na małej wyspie. Nigdy tej wyspy nie opuszczała. I potrafiła się zgubić na wiele, wiele miesięcy. Chodziła w kółko, wszerz i w poprzek wyspy, nigdy tą samą drogą i nie umiała znaleźć drogi do domu. Gdyby ktoś kazał jej dojść na plażę, Shinobu skończyłaby w górach. Tak oto dobrnęliśmy do najbardziej przerażających przypadków braku orientacji w terenie. Haruna pewnego dnia wyszła po mleko. A co się dzieje z takimi, co wyszli po mleko? Przepadają w czasie i przestrzeni. Haruna przemierzała mosty i ulice, lasy i doliny, pustynie i łańcuchy górskie, aż w końcu odnalazła sklep z mlekiem mieszczący się na ulicy, przy której stał jej dom.
A ze sklepu trzeba jeszcze wrócić. Quo vadis, Zorro? Uruse, odpowiedział pirat. Różne rzeczy widziałem, ale tego, co wyczynia szermierz z Thousand Sunny, nie da się zakwalifikować jako gubienie się. Bo Zoro posiada umiejętność umiejętność nie docierania do celu. On się nie gubi. To byłoby zbyt proste. Jeśli jest jakieś miejsce, gdzie Zoro chce trafić, to z całą pewnością tam nie trafi. Tylko tak da się wytłumaczyć to, że utknął głową w dół w kominie. Jak on tam trafił? Tylko Zoro to wie. A najbardziej patologicznie skrzywioną, odwróconą i niedziałającą umiejętność czytania znaków drogowych, mapy i trzymania się prostej drogi posiada Ryoga. W remake'u nie było tego widać, ale Ryoga ma tak bezużyteczną orientację w przestrzeni, że gdybyś mu wskazał palcem zakręt, w który ma skręcić, to gość by ten zakręt przestrzelił, gnał przed siebie, nawet gdyby na drodze stały bariery, zasieki, budynki, cokolwiek. On szedłby prosto, tak jak mu wskazałeś. Zoro jest pierwszorzędnym nawigatorem, jeśli porównamy go z Ryogą. Znacie jeszcze inne postacie, które mylą drzwi wejściowe z drzwiami od lodówki? Proszę o komentarze. To wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę.